Dzień dobry, szalom. Uśmiecham się, bo to już jest drugi filmik, który robię z rękawa, jakby to powiedzieć. Jeden przed chwilą się zakończył. W związku z tym, że dzisiaj jest ta rocznica mm, getta w Warszawie, tej tragedii, która się wtedy odbyła, tego powstania. Czyli tak, może pokażę się teraz naprawiać, może będę pewną trochę sytuacją. Mamy tu dzisiaj wspaniałą podpowiedź, która mnie zmobilizowała do nagrywania tej drugiej audycji, bo ona i jest to dzisiaj dziewiętnastego kwietnia, a nie jak w poprzedniej audycji powiedziałem osiemnastego. Czyli widzimy, że jest to mm, tak. Pycha poprzedza upadek, a wyniosłość potknięcie. No, gdyby tylko potknięcie, bo to potykać się każdy może, ale upadek to już jest tragedia, nie? No bo upadek to znaczy śmiertelny. Śmierć, kara i tak dalej, odrzucenie. No inaczej mówiąc, aha, to powiedziałem, dzisiaj dziewiętnastego już mamy, środa dziewiętnastego kwietnia dwadzieścia trzy, to wiemy. I ja sobie mogę nadać audycję tak, jak tutaj jest pycha poprzedza upadek lub pytanie, które, krótko mówiąc, no jest bardzo szokujące. Czy Judasz musiał zostać zdrajcą? No, ciekawe, co? Bo my wszystko musimy tak. Bóg przewidział, Niniwa musi zginąć. Zginęła Niniwa, mieszkańcy Niniwy. No widzimy. Czyli ustawodawca najwyższy ma najwięcej do powiedzenia. A my jako ludzie, czy słuchamy tych nabożnych pouczeń i tak dalej, i tak dalej, i uwierzymy, że nic się nie da zmienić, bo napisane. <laughs> Ale ustawodawca najwyższy może zmieniać. To tak przy okazji tutaj robię troszeczkę takiego sam dla siebie zamętu, bo, bo idę jak bez przygotowania, jakby to powiedzieć. Czyli widzimy, ten werset biblijny już nas jak gdyby zmobilizował mnie w sumie. Bo miałem wszystko mieć bardziej tak przygotowane, tak nawet widzicie, się nie ubrałem, jestem tutaj tak nawet o i podsmarkany i tak dalej. <laughs> się, się nie krępuję, bo nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest, czy umiemy wyciągać z lekcji, z tego, co napisano dla naszego pouczenia, a nie do jakiegoś tworzenia dogmatów niepotrzebnych, narracji swojej. Główne wnioski trzeba umieć odczytywać w Biblii, a nie tylko spierać się o kropkę czy o literę. Dobra, żebyśmy szli dalej. No, sam dla siebie tu robię kłopoty, <laughs> bo ta rocznica, czy Judasz został zdrajcą? Aha, będę się jednak tej wersji bardziej trzymał, bo no, w internecie jest wiele tych tak zwanych też określeń, że dlaczego Churchill zdradził Polskę, po, w, w, na w Jałcie Polska została zdradzona, czyli władza polska, zlekceważona rząd londyński i tak dalej. Ciągle mamy zawsze do, do czynienia ze zdrajcami stanu, władzy i tak dalej. To tak wokół tego. Czy Churchill, czy Roosevelt i tak dalej, bo to wraca. Bo to wraca.
A teraz mamy znowu kto kogo zdradza. No pycha U S A czy pycha Rosji jest większa? Kto dozna upadku? No patrzcie, podeszłem ciekawie, nawet nie, nie planowałem takiej wypowiedzi. No pycha U S A, potęgi amerykańskiej czy potęgi imperialistycznych zapędów Putina? No patrzcie, zagadkę do, prezydentowi polskiemu Andrzejowi Dudzie daje. I Zełenskiemu, i wszystkim po kolei. No widzicie, bez... Wszystko się <laughs> inaczej mówię niż mam przygotowane, nawet na kartkę nie patrzał. Dlaczego takie rzeczy tutaj mówią? No bo widzimy, pycha poprzedza upadek. No upadek, no to jest tragiczne, byłoby to zakończenie, nie? Czyli widzimy, ale można wyciągać wnioski z pouczeń. I teraz będziemy szukać tych pouczeń. Może tak, bo dzisiaj też się taki spór o władzę, to teraz gdy wejdziemy w zapisy ewangeliczne, no to teraz muszę się tutaj reperować, podpierać zapisami ewangelicznymi. Ewangelista Jan zapisał coś takiego. No, czy mi się uda to wszystko tu dobrze opanować. I gdy wiemy, gdy do Jezusa lgnęło wiele ludzi, no bo mamy przyszłego Mesjasza, króla. Jezus nawet nie chciał, żeby to się za mocno rozpowiadało. Nie, nie rozpowiadajcie. Ale wiemy, jak ludzie widzą, że ktoś jest, jak to się mówi, on ma moc, on, jego słowa mają moc, to będzie dobry władca. W tym czasie pamiętamy, że w żydowskim społeczeństwie było wiele takich ruchów, jak obalić władzę rzymską. No to teraz mamy Jezusa, on tu pokaże swoją moc, bo ma władzę i tu tego. No ale niektórzy winni zgorszyli się, krótko mówiąc. No i między innymi apostoł Jezus też się pyta, czy i wy też chcecie odejść? A to były za zagadnienia polityczne, to nie były, czy ta religia jest prawdziwa, czy ta jest prawdziwsza. Tam takiej dyskusji nie było za czasów Jezusa i apostołów. Wiedzieli, jest świątynia, tam chodzimy, kapłani kantują nas, ale dobra, nie będziemy się z nimi wykłócać, oni swoje robią, ślepy ślepego, to już Jezus ich miał też przygotowane. Musimy to, musicie to ścierpieć. Teraz mówimy o wielkiej polityce. Jezus mówi z uczniami, do ludzi o wielkiej polityce od Boga, prawdziwie. Na czym to mogło polegać? Tak, bo słowa polityka nie musimy unikać tu z zapisu oryginalnie ewangelicznego, tylko pastuszkowie religijni, starsi i tak dalej, biskupi zrobili z tego katechezę, a nie Ewangelię władzy politycznej Jezusa, czystej, prawdziwej. I teraz niektórzy się zgorszyli, czy pyta się ich. Odpowiedział mu się, bo no, do tego, czy wy chcecie odejść? Jezus rzekł do nich, do dwunastu. Czy i wy też? Mojej władzy nie chcecie uznać? A tak za mną się tyle poświęcacie. Ale teraz zobaczmy.
Yy, I jest tak, odpowiedział mu Szymon Piotr, do kogo pójdziemy? Ty masz najlepszy, ty się nadajesz najlepiej, najlepszy, na najlepszego króla, na Mesjasza. Tak uznali go za władzę, za króla, nie za dobrego nauczyciela, kapłana. Nie, takich kapłanów to, no oczywiście Jezus też tą funkcję spełnia, ale chodzi o władzę Jezusa. No i potem myśmy uwierzyli, że ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. Jezus odpowiedział im, czy nie dwunastu was wybrałem? I teraz szukajmy tutaj, widzicie, będzie ciekawy dylemat Judasza. I teraz zobaczmy. Ale jeden z was jest diabłem. Wiecie co, jakie to jest bolesne? Jak patrzcie, Jezus otwarcie mówi, jeden z was jest diabłem. Ale powiedział palcem personalnie, to jest ten Judasz, widzicie, to jest ten, ten skarbnik. Nie, Jezus tylko powiedział, jeden z was. Czyli postawił mocne zagadnienie pod rozwagę. No kurczę, na kogo to wypadnie? Zamieszanie w tej grupie stworzył, ale personali nie podał. I widzicie, no oczywiście zamęt zrobił, to wiadomo, już wiemy. Teraz dlaczego się nie, to, to nie jest zabawianie się, oczywiście, a tak to się tutaj dla swojej jakiejś z takiej spontaniczności sobie to tak dodaję. Widzicie, no ja taki przykład podam na sobie, więc ja mam to przerobione, bo mnie też uznawano za szmalcownika, za zdrajcę i tak dalej. Byłem w wojsku, wiadomo, w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, tam dziewiątych, siedemdziesiątych w Kołobrzegu, tak wiadomo, była taka wspaniała kampania, kompania, dowódca kompanii i ktoś doniósł, bo taki ja i tam kilku wyjechaliśmy sobie na, oj, niepotrzebnie powiedziałem, ale dobra, bez przepustki na tak zwaną lewiznę. Ale to była sobota, ładny, w lecie, wiecie, jak długi dzień, no przecież nie był stan wojenny i tak dalej, nic, no i przecież nikomu krzywdy nie zrobiliśmy, a w tym wypadku, no nie będę historii dokładnie mówię. W każdym razie jeden tam doniósł do dowództwa jednostki, no i ten dowódca jednostki, bardzo rozsądny człowiek, ogłosił to w kampanii, że je, macie wśród siebie jednego, no zdrajcę, szmalcownika, ale też nie podał ko. Widzimy, Jezus też powiedział, jeden z was tu jest szmalcownik. <laughs> Widzicie? I ten dowódca kompanii, no nie muszę tu jego nazwiska mówić, bo trochę by nie pada, widzicie, też tak samo postąpił. To my byliśmy, tacy, wiecie, wydało się, że ktoś na nas doniósł. No i teraz na kogo wypadnie? No nikt nie wiedział, ale ten dowódca wiedział, ja wiem, kto to jest, ale my wam tego teraz nie powiemy, bo tam przy kapralach też to było mówione, przy dowódcach tych plutonów i tak dalej. Jednego macie tutaj, tak i tak dalej. My go wam powiemy, jak będziecie wychodzić, opuszczać koszary już jak na wolność po odbyciu służby wojskowej. No i była informacja, że jeden z was mnie No, czyli jest tam szmalcownik. No i wtedy wszystkie oczy, ci, którzy tak, no Marian taki nie, nie pije, nie palący, nie pije, taki najbardziej taki jakby nieskazitelny, tak trochę tutaj mówię to tak dla wyrazistości. No byłem taki, wiadomo, przystępny, taki nie żebym tam jakiś był, no taki najbardziej taki, no, na, na, kogo by, na, na kogo to zwalić wypadało? No to na mnie. No ja mówię, no słuchajcie, ja się z tym wcale nie utożsamiam, bo potem otwarcie mówiłem, bo mówili, kto to może być, no zacząłem wróżenie się robić. Dobra, czyli przerobiłem tą lekcję, że na mnie zwalono, okazało ja się, ja to z twarzą przyjąłem i potem zapomniano o tym, bo wiadomo jak to było. No i potem wychodzimy z wojska i wtedy oczywiście kompan, dowódca kompanii powiedział, kto to był, bo myśmy już wiedzieli, kto to jest, no. I widzicie, i można żyć w niewiedzy. Ale teraz co to znaczy, bo patrzcie, bo gubię się. Czy ten, który chciał tak pięknie się, jak to się mówi, podchlebić, został, nie został ujawniony. Tu Jezus też nie ujawnia tego Judasza. Czyli on, no dobra, bo mylę po piątce trochę, widzicie, jeden z was. A my bardzo szybko czytając tak pobieżnie Biblię, o, Jezus już powiedział, że to Judasz. Nie, tu nie pisze, że Judasz. Czyli trzeba być bardzo ostrożnym, jak się czyta zapisy ewangeliczne, czy cokolwiek, czy ustawy konstytucyjne, czy cokolwiek, bo ja bym tu zaraz zaczął pokazywać, czy ustawy te traktatowe, cokolwiek, a tu niektórzy już narrację mają jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. A tu nie mam akurat tej, tego katechizmu natowskiego przy sobie, nazwałem go katechizm. No widzicie przy okazji takie słowo, karta, pakt, tak, traktat północnoatlantycki, katechizm wojenny, żołnierzy, zbrodniarzy, do zabijania. Bo nie do pokoju, no tam też jest zapis pokojowy, dobra. Patrzcie, co innego mówię, co, miałem, co innego miałem ciągle przygotowane. I teraz Jezus tą informację przekazuje, że jeden między wami jest zdrajca. Nawet go nazywa diabeł. Czy, czy można było nazwać Judasza w tym momencie, jeden z was jest, nie, nie w tym momencie nie Judasza, że jeden z was jest diabłem, no. No nie można, ale Jezus to zilustrował, że przecież diabła nikt nie widział, Boga nikt nie widział. To jest pewna forma też ilustracji. Ona ilustruje zapędy człowieka, który ma w sobie pychę, bo mówimy, pycha poprzedza upadek. Czyli ktoś, kto nie umie nad tym panować, no to on będzie się rozwijał w niedobrym kierunku. Czyli najpierw się potknie, tu już miał uwagę, ten w tej główce, co tam miał, czy to był Judasz, czy ten Marian w tym wojsku, <laughs> czy tam ten, który, no dobra, nieważne, wiem o czym mówimy. Że ktoś, kto ma, już jemu jest delikatnie podpowiadane, no, żeby się zahamował. Ale widać, no potem dowiemy się, że Judasz miał z tym problem, ale to tam tą historyjkę my tu właśnie będziemy omawiać. Czyli widzimy, że Jezus nie podaje personaliów. No ja niekiedy bardzo personalnie używam w tych moich filmach pewne osoby, gestapowcy religijne, Michał Dutkiewicz i tam Joel Kamiński po kolei z Nadarzyna, ja już wymieniałem, ale mam podstawy prawne, teraz ja mógłbym tego uniknąć. Nie, to jest celowa prowokacja, bo <laughs> nawet jeśli używam personalia, czy ci ludzie mogą się opamiętać, czy to ciało, no tu nie mam już dzisiaj, no mam chyba tą ilustrację, no nie planowałem, ale jednak muszę podać. W poprzednim filmie chwaliłem za piękne postępy, za piękne słowa, no i czy tutaj, czy jak to czy popycha nie poprzedza upadku. No tych tutaj wyniosłych ludzi, którzy na siebie tak mocno kierują uwagę, czy to nie jest też w tym momencie ostrzeżenie, które ja tutaj nagrywając ten filmik, bo wiem, że bardzo wielu osób go ode mnie podchwytuje, ja już mam sposób znaleziony, jak to rozszyfrować, także wiem, jakie poręcz, jakie łapki do mnie wyciągają niektórzy, żeby tylko Marian coś nowego puścił. A nie wiem, czy chcą po policji biegać, czy po prokuratorach, ja się tego nie boję. Ja wiem, że oni też tego tak by nie robili. Dobra, mówię całkowicie co innego niż miałem napisane. Boże święty, co ja robię, no. Czyli widzimy, ten Marian był szmalcownikiem w wojsku uznany, a okazało się, że nie, ale dobra, i teraz tak samo może być szmalcownikiem. I ho! I niecałe dwa lata przed tą ostatnią wieczerzą ten Judasz mógł się odpowiednio naprawić. Nie zrobił tego, potem to już tak z wyprzedzeniem mówię. I teraz przechodzimy do mm, sytuacji, gdy Jezus już jest z nimi. Mhm. Dopiero udowodnienie winy, bo musiało dojść do udowodnienia winy, dopiero można wykazać persony. Ja tu pewne rzeczy już personalnie niektórych mam mocno obwinione, jeśli tak powiem, ale to jest język zastępczy do zilustrowania, a fakty i tak mam, bo gdybym nie miał faktów, dokumentów, to bym persony nie podawał, więc to jest tak dodatkowe zabezpieczenie. I teraz przechodzimy do trzynastego rozdziału. Też ten ewangelista Jan to Biblia Gedeonitów, bardzo szlachetne wydanie, bardzo szlachetna praca, wykonuje to ten zespół tych ludzi, już nie będę ich tutaj nazywał, to też się przyczyniają do dzieła ewangelizacji. Nie będę mówił na jaki sposób, bo w hotelach można Biblię brać, prawie za już dwa do dwóch miliardów egzemplarzy mają rozpowszechnione na Biblii w hotelach, w różnych, w trzech językach i, i ja tam się na więcej już nie znam. O! I tu jest taka sytuacja opisana w trzynastym rozdziale Ewangelii według Jana. Spożywanie tej, to miała być ta wieczerza pańska, czy wieczerza, ostatnia wieczerza z, z apostołami i było to tak zwane, ja powiem, tu muszę się podeprzeć, z, aha, Jezus najpierw um, zaprosił, bo wiadomo, że to było to święto żydowskie. Ja powiem, że tak, było to posiedzenie No mam trochę tu na kartce wzór czystej polityki, Rada Gabinetowa Polityczna, bo to była Rada Ministerialna, Jezus Król, no i tych jedenastu jego tak zwanych ministrów przyszłych. Musimy mówić językiem politycznym, bo tak to było. Tylko że Jezus mówi, nie moja rzecz to przydzielać wam miejsca, bo to nie będę tutaj opowiadał zawiłości bardzo mocno drobnych, nie? Więc tym politycznym rozumowaniem, tym językiem politycznym widzimy, to była Rada Gabinetowa. Na pewno było tam mówione, co jest teraz najważniejszą racją stanu. Dlatego apostołowie między sobą się tam, kto będzie po lewicy, kto po prawicy, które lepsze miejsce, czy minister rolnictwa, czy go zmieniać, czy nie zmieniać, bo zboże z Ukrainy nas zasypie i wiecie, ja bym tu mógł łączyć jedne drugim, czy ministra sportu, czy edukacji, no wiecie, ja to tak współcześnie nawiązuję, że mógłbym was tutaj zalewać godzinnymi dyskusjami, nie? No, czy teki ministerialne, czy mm, poświęcenie jest dla idei ważniejsze, czy tam, no, artykułów prawnych mogliśmy, i Jezus podobną dyskusję mógł tam z nimi, trochę tak lekko mówiąc, ale na czym polegało rola tego politycznego gabinetu, który Jezus tam miał wokół nich? Po Bożemu, nie wola Ojca. I Ojciec do czego dąży? Że wola, czyli funkcja tego, kto jest ministrem, od tego, od tego, od tego, to jest to. Minister to znaczy sługa, najbardziej uniżony, że on jest gotowy się najbardziej i ma dary. I może je dobrze wykorzystać, ale w formie uniżonej, a nie, no wiesz, z kim rozmawiasz, to prominent. No ja jestem prominent i gdybym był ministrem. Guzik, <laughs> prawda, ja jestem od zamiatania, tak samo od sprzątania stajni Appiasza, wiecie, główienek po koniach bydlęcych i tak dalej. Żebyśmy widzieli, bo niektórzy nawet nie wiedzą, jeśli ja użyję słowo stajnia Appiasza, to się kury kurnikowe obrażają. Bo nie umią nawet pewnej wiedzy, nie mają i się obrażone zaraz czują. To tak troszkę dla zabawności podaję. Widzicie, bo jak ktoś ma pychę w sobie, to się szybko obraża. A to tak przy okazji tu połączyłem, nie? No można roszady personalne, kadencyjność ustalać, rolę kobiet w zarządzaniu. Estera, kobieta też była, mm, do, mo, może brać udział w sprawach rządu. No i ta narracja władzy, każdy by ją po swojemu chciał układać. Dzisiaj, ale wtedy nie, bo Jezus tą umiał nad tą sytuacją, tą radą gabinetową polityczną zapanować. Co zrobił? No właśnie, teraz wejdziemy w co zrobił. No wziął, wiecie, tą misę wody i tak dalej i umył nogi. Oni za głowy się łapią. Co ten przyszły król? Wczoraj wjechał na oślęciu jak król, witany, wielki król, pompatycznie, no. Zrobił z siebie, no, takiego, no, naj, uni, najbardziej uniżonego sługi. No i widzicie, Jezus nie miał pychy, no ja będę królem Izraela, to ja tu was podszkolę odpowiednio. Takiej narracji Jezus nie stosował. Sługa uniżony. I teraz wiemy, co się tu dzieje. Wstał od wieczerzy, złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, przepasał się, potem nalał wody i tak dalej, wiemy. Dokonuje tej pięknej posługi ministerialnej. No ciekawe, czy... No <laughs> nie chcę tu się zabawiać. Jak dzisiaj posługi, jak walczą o te krzesełka, jak wygrać wybory, żeby się do tej, dochapać tej ministerialnej posługi. Jakie pomylone pojęcie sprawowania władzy mają i jedni, i drudzy, którzy się ubiegają o krzesełka ministerialne. Jestem ciekawy, jak w Polsce też, zanim do tych wyborów dojdzie, co tu się na tej polskiej ziemi będzie działo. Sam jestem ciekaw, dlatego tak głupkowato nawet nagrywam ten film, bo ja go będę wysyłał politycznym tym senatorom i tam niektórym i tak dalej. Nie będę mówił. Niektórzy nawet będą łapę wyciągać, żeby Marian takie głupoty <laughs> dalej gadał. Czyli widzimy, ten Judasz jest między nimi, między nimi. Jezus go nie wyprosi. Jezus daje mu szansę jeszcze, żeby on, bo nie było wiadomo, że to jest Judasz. To jeszcze nikt nie wiedział. To ja tylko tak niepotrzebnie wyprzedzam. My wiemy z góry, bo my mamy to dziesięć tysięcy razy przeczytane. I ten Judasz wszystkim myje nogi, Jezus bez po kolei, więc czyli Jezus mu daje, podaje mu rękę, że go nie, nie oczernia go. Ten Judasz mógł się oczyścić, no zobacz, on mi umył nogi. Czyli my, on nie ma złych relacji z Jezusem. Ten Judasz nie powinien mieć, bo Jezus nie ma do Judasza żadnych uprzedzeń. Umyje mu nogi, wszystko usłużalczo. Czyli mógł się oczyścić ten, któremu tam w tej głowie te jakieś dziwne pomysły tam chodziły, czy kradł, czy nie kradł i tak dalej, nie? I jeszcze co się dzieje. Gdy tutaj on tam im coś mówił, aha, kto mnie przyjmuje, przyjmuje również tego, kto mnie posłał. Czyli Jezus nie zrzeka się, że za, nie mówi im, że będzie, chociaż oni wiedzieli, on im mówił wcześniej, że będzie stracony i tak dalej. On ich przygotowuje jakoby na swoją śmierć, ale nie na utratę tytułu króla. Ale to do ich głów nie dochodziło, no przecież oni go uważali, że on będzie cały czas u władzy. No to i on im tutaj mówi tak. Po tych słowach Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył, mówiąc wam, bo tutaj były tamte kłótnie też między innymi, nie kto jest większy, ani poseł i tak dalej, bo oni między sobą się tam zaczęli już o te, po tej, tej naradzie gabinetowej zaczęli się kłócić. Znowu, no. Umył im nogi, a oni a piacior głowa, no masz.
No bo tak realnie widzieli tą władzę. Czyli to nie jest liturgia tam, czy ten Jezus będzie lulajże Jezuniu, czy nieważne co, bo różne narracje religijne z tego Jezuska zrobili, że nikt nie wie, czy on w ogóle królem ma być, czy, czy to jakaś wymyślona, fikcyjna postać. No tak, bo już tu nie chcę tych... Widzicie? I Jezus wstrząśnięty, no coś się tu stało. Ja wam tak piękny przykład dałem. Do głębi oświadczył, mówiąc, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Wtedy mówił, jeden z was jest diabłem, ale nie podał personali. Teraz znowu nie ma person, persony. No i wiedziemy, poruszenie, no tu rada gabinetowa, ustalone wszystko. Jezus tutaj ich taką, no, z tragiczną informacją znowu na kogoś wypada, no. Zamieszanie w rada gabinetowa nie może mieć zdrajcy między sobą, no to trzeba by go usunąć teraz, na kogo to wypadnie, no to już wiemy, nie, że... Mm, ale na razie nie wiemy, bo na razie wiemy tylko, że jeden z was. Ja Jezus powiedział, to jest ten, któremu ja podam umoczony kawałek chleba. I co teraz zrobił? Człowiek, który, bo wszyscy mogli korzystać z tego rozdawania, jak ja tu mam tą karteczkę, nie? I Jezus mówi, jeden, któremu podam. On nie powiedział, ten jest Judasz, czy na tego, o teraz ten, ten. Nie, oni nie wiedzieli, na kogo to wypadnie ten kawałek, któremu podam. No i teraz popatrzmy, co się dzieje w Judaszu. Jezus go nie odrzucił. Jest gotowy mu podać ten kawałek umoczony jak każdemu innemu. A co on robi, Judasz? W nim ta buta, czy pycha, czy już się nie, wy... nie umiał się wyzwolić z tego, z tej roli potknięcia. Ja tak ciągle zerkam, bo wiecie, ja mam ciągle z tym problemy. I Judasz nie, zamiast się uradować, patrzcie, Jezus mnie tak mocno w tym gronie gabinetowym wywyższył, że ja mogę tak samo mieć te miejsca fun- wielkiej funkcji. Coś w nim nie, nie, nie umiał się wyzwolić z poczucia ważniejszego, bo być może nie wiem, o co tam poszło, dobra. Czyli co, nie, nie przyjął tego, tej, tej, tego chleba. Czyli w tym momencie on się poczuł niegodny być w tej radzie gabinetowej z, razem z Jezusem. Czyli odrzucił Jezusa jako swego patrona, czy króla, czy jak go tam nazwiemy, czy mistrza, jakkolwiek, nie? Czyli tu w tym momencie następuje moment, czy ten Judasz mógł zmienić decyzję.
Tak, no przecież Jezus mnie umył nogi, tu teraz, no to przecież mógł tak samo być razem z nimi. Czy musiał zdradzić Jezusa? To jeszcze nie jest moment zdrady. Tylko on miał, on nie był gotowy do współpracy z takim królem. Nie będziemy tu dużo mówić. Czyli wybór jego, czy on będzie zdrajcą, to był i wybór Judasza, a nie, że było napisane, jeden z nich wyda. Nic się tak nie musiało stać. To jest wybór mój, czy ja jestem szmalcownikiem, czy ja jestem uczciwy, porządny, idę za Jezusem, czy idę, podcinam nogi świadkom Jehowy, żeby ich zdelegalizować. A tu wcale nie o to chodzi. Ja nie chcę tutaj w takie wątki mieszam, czy jakąś władzę, czy prezydenta Dudę trzeba usunąć, czy coś w tym stylu. Tu wcale nie o to chodzi, tylko chcę ilustrować, w momencie próby ty decydujesz, kim ty chcesz być dalej. Ja miałem w wojsku, to przeszedłem i jeszcze takie mam dwa momenty w życiu. Jakoś zawsze się potem i <laughs> my się obłapujemy i się śmiejemy. No widzicie, po co to głupoty rozpowiadać? No tak widzicie, układam na bieżąco, nie? Czyli ten jeden z was mnie wyda, ale znowu nie powstało, nie wypadło na kogo. No a ja my to już powiedziałem, ale widzicie. I ten moment jest ciągle jeden z was. No i poruszenie wiadomo, ale i, a zaraz potem wszedł w niego szatan. Rzekł więc do niego Jezus, czyń zaraz, co masz czynić. W tym momencie Jezus już wiedział, że ja samowolnie jako ten Judasz dokonałem wyboru, bo Jezus zna serca, my wiemy, Boga się nie oszuka, ani Jezusa. Mariana można oszukać, Marian może kogoś zwieść, ale tej władzy się nie da oszukać, widzicie? I mamy odpowiedź, czy Judasz musiał zdradzić Jezusa. Nie musiał. To był jego wybór, bo miał słabość, pycha przed upadkiem. On myślał, aha, bo wiemy, co się stało. To znaczy, co się miało stać. W każdym razie powstało zamieszanie, bo to jest po wieczerzy. Tylko dlaczego właśnie tu nie chcemy rozważać tego, co go tak mocno odpychało? Bo byśmy tutaj mogli tysiące godzin mówić, to są inni wykładowcy, którzy mają te rzeczy tak pięknie opracowane. Ja tylko podłapuję wiedzę i przypuszczam, że tutaj zamieszania też nie wprowadziłem, chociaż wiem, że ci egzegeci, wykładowcy